Bardzo serdecznie chciałem podziękować całej społeczności polonijnej za to, że mogłem być jej częścią, za to, że mogliśmy razem przeżywać chwile bardzo piękne i bardzo smutne, ale w mojej pamięci zostaną tylko i wyłącznie te najpiękniejsze momenty. Ja swoimi oczami wyobraźni widzę Polonię w Ekstraklasie i będę z całego serca trzymał kciuki, żeby ten projekt udało się zrealizować. Moja przygoda z klubem właśnie się skończyła, ale takie jest życie trenera i tak jak mówię, z mojej strony tylko i wyłącznie wielkie słowa podziękowania i to, co mogę powiedzieć, to życzę Wam wszystkim wiary, pomyślności i szczęścia, żebyście wspierali ten klub, bo na to zasługuje. Piotr Kosiorowski mnie rekrutował, Greg Nitot mnie zatrudniał, kiedy Polonia była na poziomie trzecioligowym. Ja dzisiaj odchodzę z klubu pierwszoligowego i jestem z tego bardzo dumny, że dzięki naszej wspólnej pracy, bo to nie jest tylko i wyłącznie moja praca, ale to jest praca wielkiej rzeszy ludzi, nas wszystkich praktycznie, bo i kibice również mieli w tym swój udział. Dzięki naszemu wspólnemu wysiłkowi Polonia jest w pierwszej lidze i wierzę w to mocno. Jeszcze raz powiem, że to jest tylko etap.
No, czy może pan zdradzić, czy ma pan już jakieś plany na przyszłość, czy teraz chce pan gdzieś zaczerpnąć trochę oddechu od futbolu?
Na chwilę obecną moim najbliższym planem jest złapać chwilę oddechu.
Najlepsze wspomnienie z Polonii, czy to może ta szalona noc po meczu z Legionowią, czy może też po Wissie Szczuczyn bardziej, bo tam jeszcze była robota przecież do zrobienia, czy może gdzieś ten awans z drugiej do pierwszej, czy jest pan w stanie jakoś to porównać, te dwa takie kluczowe momenty?
Tutaj nie ma co porównywać. Każdy z tych momentów był wyjątkowy i one zostaną w mojej pamięci. Ja ostatni czas traktuję jako wielką i bardzo trudną lekcję, z której będę chciał wyciągnąć jak najwięcej wniosków, ale w mojej pamięci zostaną tylko i wyłącznie te dobre chwile, bo to trzeba pielęgnować.
Dzięki trenerze za te wszystkie lata spędzone w Polonii, za te dwa awanse i życzymy powodzenia na dalszej drodze.
Dziękuję bardzo, również życzę wszystkiego dobrego i cierpliwości i dla Polonii, i dla Was wszystkich samych sukcesów. Bardzo serdecznie chciałem Was powitać i bardzo się cieszę, że dostąpiłem tego zaszczytu, żeby dołączyć do takiej drużyny i tak wspaniałego klubu. Wszystkim bardzo bym chciał, żeby kibice nas po pierwszym meczu nie zaszufladkowali i nie stwierdzili, że jak zwykle wielkie nadzieje, a wyszło jak wyszło.
Golkipera czarnych koszul ruszył Szymon Włodarczyk, Brudnicki. Niestety nie udało się wyciągnąć tej piłki. Próbuje teraz zwieść wełnę, Goliasz dograł tę piłkę.
Jest niestety bramka.
Oczekiwania sami wobec siebie mamy duże, a wyszło katastrofalnie, tak? Ja mogę jedyne co zrobić, to przeprosić w imieniu swoim i drużyny za to, co kibice dzisiaj musieli oglądać, bo to było słabe.
Jest szansa, Łukasz Piątek. Piątek jest! Jest bramka 3-0!
Dla nas celem nadrzędnym dzisiaj było zrobić wszystko, żeby wygrać mecz, żeby wrócić na te zwycięskie tory.
Jakub Wyszkowski, dośrodkowanie w pole karne, Mosiejko, jest bramka! Damian Mosiejko!
Ja mogę zadeklarować, że na pewno będziemy walczyli do samego końca o to, żeby nam się udało i na pewno nie będziemy rezygnowali z marzeń, bo to nie ma takiej możliwości. Wiemy od samego początku o tym, że wracając jeszcze na sekundę do Legionovii, że grają do końca. Niezależnie od tego, co by się nie działo, oni będą walczyli do końca, są mega zdeterminowani. Wszyscy razem dzisiaj musimy być na boisku, poza boiskiem, wszędzie gdzie się da. Jeden cel. To nie jest, panowie, przypadek. Dlaczego dzisiaj będzie 5000 ludzi? Wierzą w nas!
Odwracamy los spotkania, wygrywamy kluczowe spotkanie w ramach awansu, walki o awans do drugiej ligi i zajmujemy fotel lidera na kolejkę przed końcem.
Zgadza się, rozegraliśmy dzisiaj bardzo istotny mecz, jeżeli chodzi o układ tabeli, jeżeli chodzi o nasze szanse w walce o awans do drugiej ligi. Myślę, że ciężko opisać emocje, które dzisiaj krążyły w powietrzu, ale przede wszystkim chciałem powiedzieć, że to, co dzisiaj wydarzyło się na tym stadionie, to był posmak wielkiej piłki i my jako zawodnicy, jako trenerzy musimy do tego dążyć, żeby na tym stadionie przywrócić takie właśnie kibicowanie, takie właśnie mecze, żeby tutaj się działy wielkie rzeczy, bo to, co dzisiaj przedstawili kibice, to jest niesamowita historia.
W tym momencie była trzecia bramka dla gości.
Ulga, to jest pierwsze, co mi towarzyszy, po drugie niesamowite szczęście, że zrealizowaliśmy cel, który przed nami postawiono. I chyba po trzecie poczucie takie też spełnienia niesamowite, kapitalna sprawa. I cieszę się, że spłaciłem to zaufanie.
Dwie mecze będzie pamiętać chyba długo, ten Legionowo to do końca życia na pewno to jest mecz, że nigdy miałem tyle emocji nigdzie.
Tabela pokazywała, tak jak mówię, minus 11 i sytuację mega, mega patową. To, co się robi, to, co się wypracowało, to jest jedna z najważniejszych części Naszego bycia tutaj. Pamiętajcie o tym, że jak za chwilę stąd wyjdziecie i pójdziecie tam, to my wszyscy, jak tutaj jesteśmy, musimy być z siebie dumni.
No to było, szanowni państwo, 10 lat, które spędziliśmy na peryferiach futbolu, a teraz stoimy o krok przed pierwszą ligą, przed zapleczem Ekstraklasy. Na pewno wszyscy dzisiaj tutaj zgromadzeni na Konwiktorskiej wierzą w to, że oni wszyscy tutaj jako 12 zawodnik zaniosą piłkarzy do pierwszej ligi i będziemy tutaj wszyscy za 90 minut, miejmy nadzieję, świętować. Tomczyk, Tomczyk!
Piękny dzień w historii Polonii Warszawa w powrocie na należne miejsce. Bardzo się cieszymy, że w dniu dzisiejszym udało nam się przypieczętować awans do pierwszej ligi. Panowie, kapitalna praca! Dawaj, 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 dawaj!